Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do piątego odcinka z serii WentaCraft Sezon 2. Tak więc zaczynajmy! Dzisiaj zrobimy sobie taką małą przechadzkę po serwerku. Ja w razie... Ogólnie tutaj nic się nie zmieniło z domeczkiem. Ja sobie może ustawię tryb na kreatywny, ale nic sobie nie będę brał z kreatywa, tylko polecimy teraz nieco przed siebie, bo muszę wam teraz coś pokazać. Kto tu ogólnie to zrobił? Elvis tu ma działkę, nawet nie wiedziałem. Także Elvis tutaj robi coś z trzciną, okej. I tutaj właśnie jak przed siebie polecimy, tam mamy nasz mostek, z którego bym wleciał. I tutaj, jak możecie zauważyć, jest autostrada. I autostrada prowadzi tak. Tam, w tamtym kierunku mamy majstra i w tym kierunku mamy Elvisa. Tak więc dzisiaj właśnie sobie zobaczymy, co tutaj słychać w tych regionach. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze parę innych działek i wszystko to sobie po prostu dzisiaj zobaczymy. Tak więc patrzmy, jak wygląda tutaj wioseczka Elvisa. Sobie tutaj, o, przejdę na jego tereny. I tak, mamy tutaj jakiś posąg, który trzyma taki dywanik. Ładnie to wszystko wygląda. Fajnie, ogólnie klęczy, naprawdę, naprawdę fajnie. Przechodzimy dalej. Mamy tutaj zrobione domki z białej terakoty. Okej. Trzy czaszki Withera, okej. Oraz beacon. Bardzo bogaty, jak możemy zauważyć. Ile emeraldów tu poszło, a ile złota. Co tutaj mamy? Odporność. Dobra. Domek zaraz zobaczymy, tylko zejdźmy sobie najpierw tu, zobaczyć, co się dzieje.
Tak więc na spokojnie sobie schodzimy. I co nas tutaj czeka? Ile głów smoka! I enchantowane zbrojki tutaj również są. Ile elytr już jest tutaj nazbierane. Wow! Dobra, powoli. Zobaczmy, co tutaj jest. Enchanting, kowadło. Dobra, takie standardowe rzeczy. Następnie tutaj coś jest? Nie. Nie, tak jest. O kurde. Brodawki. I tutaj się mikstury robią, okej. Następnie mamy tutaj wieśniaki. Naprawa, niezniszczalność 3. I zobaczmy, co tutaj dalej jest. Ich tutaj jest jeszcze więcej, okej. No. I w sumie to tyle z tego dołu. Tutaj chyba nigdzie... Tu jest jeszcze jakiś obraz, czekajcie. I tu jest portal, okej. No, to teraz na górę. I przechodzimy do domeczku Elvisa. Jak widzimy, jest tutaj zrobiony z kwarcu. Te rogi są właśnie obramówki z kwarcu. Następnie ściany z cegieł. Potem mamy tutaj takie obramówki drewniane oraz mamy tutaj jeszcze takie murki. Aha, dobra, one się nie łączą, bo są tutaj do ściany dołączone, dlatego to tak wygląda, a nie inaczej. Dobra, no to zobaczmy to od tej strony, jak to wygląda od przodu. Dobrze, teraz drugi bok i czekajcie, tu mamy kolejny posąg, z którego z ręki wylewa się... Czekaj, to jest waza w sumie. Ten posąg trzyma taką wazę czy wiaderko, z którego wylewa się woda. Także bardzo fajny motyw. Tutaj z drugiej strony wygląda w sumie w ten sam sposób i tył wygląda jak przód. Tak? Tak. Nie, troszkę inaczej. Dobra, i przechodzimy teraz do środeczka. Środeczek jeszcze niewykończony z tego co widzę. Tutaj parę lamp. No, także w środek tutaj jeszcze nic nie zostało zrobione. Takie puste to.
I tu możemy sobie fajnie przez szybę zobaczyć, co się dzieje. Tam wioseczka, kilka domków na krzyż. Z drugiej strony akurat olbrzymie coś. Lawa kasta ktoś zrobił. Dobra, będzie trzeba to zaraz zobaczyć, kto tutaj tak zbezcześcił teren. No i tutaj to wygląda w ten sposób. Dobra, no to przechodzimy teraz dalej. Mamy tutaj jeszcze parę działeczek właśnie w pobliżu, których jeszcze nie odwiedziliśmy. Także teraz od Elvisa zmierzamy tutaj na działeczkę Kajanka. Kajanek, który akurat ma działeczkę pustą. Tylko wyrównany teren i w sumie nic innego tutaj nie ma, jak możemy zauważyć. Tylko tutaj coś przygotowane po prostu na jakiegoś typu zwierzęta i dwie owce. I tyle. Nic więcej tutaj nie ma. Kajanek tutaj jak na razie nic nie robi. Następnie przechodzimy do działki kogo? Nikogo. To jest nikogo działka, niczyje to jest. Dobra, ale zobaczymy, kto to zrobił. Także Core Protect, Inspect i Majster. Majster, majster, majster. Także jeśli oglądasz ten odcinek, to wiedz, że jesteś na mojej czarnej liście osób, które są do bana. Na liście prowadzącej do bana na serwerze. Dobra, możemy sobie to wyłączyć. I teraz w sumie właśnie zmierzamy w stronę majstra, czyli osoby, która zasługuje na banicję. <laughs> Także przechodzimy tutaj autostradą, szybko lecimy z prędkością światła. Dobra, nic to nie było, wydawało mi się, że tam coś ciekawego powstało. Dobra, tak więc tak. Majster 2004. Króweczek trochę tutaj ma. Poza tym Parę domków na krzyż. To powinniście pamiętać z pierwszego odcinka. Trochę więcej tutaj teraz tych łóżek jest. Pozbierał sobie trochę tej lawy. Ile szalkerów tutaj on ma oraz flag. Wow, trochę tutaj naprawdę dużo rzeczy jest. Oprócz tego zobaczmy jeszcze, jak się prezentuje wnętrze tego czegoś. Co to jest? Tak więc na dół. Zobaczmy, co to jest. Tutaj portal. Wow, całkiem nieźle. A po drugiej stronie na razie pusto. Przechodząc dalej tutaj. Czekaj, tu pusto, tu pusto, a prosto mamy magazynek. Dużych rozmiarów ten magazyn jest. Dużo skrzyneczek. No, jest taki fajny ogólnie. W fajnym stylu tutaj buduje majsterek. Widać, że się stara. Czy to coś nam zrobi? Ten i ten? Aha, one tutaj otwierają przejścia, dobra. A tutaj na drugiej stronie to już nic nie ma od boku. Tutaj raczej jest jeszcze przejście od boku, dobra. A tutaj mamy jakiś... Nie, tutaj beacon żadnych efektów nie daje. No i tu możemy zobaczyć bogactwo majstra, dużo kurczę redstone'a, żelaza, złota, diamentów. Także no, jest bogaty tutaj na serwerze, dużo tego tutaj ma nazbierane. I w sumie to... Tam kolejny lavacast. Zobaczmy jeszcze to, jak już tutaj jesteśmy. A to X-Gaming, także X-Gaming 345 również jesteś na liście osób, które powinny dostać bana. Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!